Niedzielę, a tutaj tu jeżdżą na deskorolkach, tutaj wszyscy spacerują, mamy herbatkę.
Mimo że ludzi dużo nie ma w tych czasach, to i tak jest taka.
Ale i tak jest w miarę.
Oh, we know what we have, let's hold on tight.
Jestem już w sklepie i chciałam Wam pokazać, że przyszły świece Mulled Wine i one przyszły w dwóch rozmiarach, natomiast te małe... A, chyba już się wyprzedały, tak? No to w takim razie zostały dwie ostatnie. No to już nie ma, sprzedały się dzisiaj. Natomiast czerwona jest, zobaczcie, półki są wypełnione. Na górze również ona się znajduje, także możecie już wpadać. Wiem, że dużo osób przychodziło i nie było tej świecy, także są już <laughs> dostępne. Tutaj też są schowane. Tutaj mamy w szafkach baby powder, także wszystko jest, kochani, mamy zapas. Mam nadzieję, że na chwilę dłuższą nam starczy. Dyfuzory pumpkin również są dostępne stacjonarnie i świece pumpkin. To są wszystkie, jakie tutaj są? Czy mamy